Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W tym odcinku będzie bardzo duże zarobki będą, gdyż mam bardzo dużo kiszonki do sprzedania. E, więc żeby poszło mi to lekko szybciej, muszę wpierw dokupić jedną przyczepę. Postanowiłem, że będzie to ta przyczepa, gdyż mam już jedną tej marki i do zestawu będzie druga pasowała. E, będziemy jeździć do targu zwierząt, czy jakoś tak się ten skup nazywa, nie jestem pewien. I niestety będziemy jeździć w deszczu, gdyż się rozlało. No i tak, no i w słowem wstępu jeszcze chcę powiedzieć, że jeśli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz dla zasięgu yy, i zostaw suba, tak, jeśli mnie nie subskrybujesz. A ja jadę, nie przedłużając, pod taśmociągi, bo już sobie poza odcinkiem poustawiałem je. I na dwie przyczepy po prostu są dwa silosy, musiałem dokupić, gdyż no jest bardzo dużo po prostu tej kiszonki. Jakbym to miał wozić jedną przyczepą, to bym nigdy tego nie zwiózł przecież. A w dwie to już prędzej. Więc tutaj sobie podczepimy. Jeszcze ustawimy te taśmociągi. Czekaj, tutaj tak do tyłu. No elegancko tak będziemy napełniać. Jeden napełnia ten, drugi ten. Tutaj łącznie jest bardzo dużo, bo aż zaraz wam powiem, tylko muszę tutaj włączyć sobie. Nie to, ej no... E, kurde. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, prawie tutaj jest sto osiemdziesiąt jeden, więc jest bardzo dużo. Tutaj waltrom będziemy sobie spychać. I już musimy zepchnąć, widzę. Hop. Mam nadzieję, że mi to jakoś sprawnie pójdzie. Lecz nie wróżę sobie tego. O. Elegancko. Włącz pas. A tu już jest włączony, więc git. Tylko tu się jeszcze ustawić muszę. Hop. Gites. Tutaj tak lekko jeszcze zajedziemy. Jeszcze myślę, że z tego silosu troszkę zgarniemy.
Się bardzo dużo tak, taka górka uzbierała. Ale cyk. Do przodu lekko. I cyk, no. Tutaj się już napełnia. Do skupu będziemy jeździć tego tutaj. Hop. Tak, on jest lekko daleko. Ale sobie idziemy tędy tutaj. I tutaj tak przez pole sobie będziemy skrótem chyba jeździć. Mi się wydaje. Ale tak będzie najlepiej. Tam już zaczyna brakować, więc po prostu cały odcinek będziemy jeździć Valtrą głównie. Gdy żeby spychać po prostu tę kiszonkę tam. Aj kurde. Tak tutaj, żeby stąd tak zagarnął. Widzę, że nie bardzo chce współpracować, więc będziemy myśleć potem. A my już mamy tutaj pełną, pełne dwie przyczepy, więc sobie pojedziemy. I tak większość pewnie sprzedam poza odcinkiem, bo wydaje mi się, że nie zdążę wszystkiego sprzedać w jednym odcinku. W następnym odcinku, gdyż wgrałem sobie D L C Precision Farming, będziemy jeździć z tym takim gównem do badania gleb, żeby sobie obadać nasze gleby, jakie posiadamy aktualnie. I gdzieś mniej więcej za niedługo sianokosy znowu będą. Będzie trawa robiona na kiszonkę, gdyż potrzebuję bardzo dużo pieniędzy, bo bardzo chcę się rozwinąć, parę bardziej moje gospodarstwo. Na razie idzie dość dobrze. Nie mam na co narzekać. Ostatnie, ostatnim razem jak sprzedawałem sobie, jeździłem Valtrą i jedną przyczepą, a tym razem jadę Masseyem Fergusonem i dwoma przyczepami, więc progres jest. I cyk pod miniaturkę, możemy jechać dalej. Oto widzę ściernisko ma chłop, to sobie będę mógł jeździć przez to pole. Takim skrótem. O, przynajmniej mi ten deszcz ciągniki umyje, więc jest plus. Jest plus, widzowie.
Cyk, tutaj zamykamy pokrywy. Hop. Żeby nie zalało tej kiszonki, tak na gospodarstwie zalało i tak. Więc nie wiem, po co to robię, ale tak o, po prostu. I teraz po prostu na prawą i prawa, ok. Nie tutaj? Tutaj, dobra, uff. I dwie naraz. Ile zarobimy? Za dwie przyczepy? No, całkiem sporo, bo aż dwadzieścia jeden tysięcy. Co? Ocena środowiska, ocena środowiska, kara. To pewnie przez ten Precision Farming D L C. A jak będzie mnie to wkurzało, to po prostu wiecie co. Odłączę tego moda i tyle. Więc już siedem minut minęło odcinka, więc pozdro. Ogólnie w tym odcinku ten odcinek tak będzie trwał te dwadzieścia trzy minuty, tak pewnie trzy cztery kursy sobie zrobimy, a resztę będę robił poza odcinkiem już. Bo nie chcę robić wam tutaj godzinnego odcinka ze sprzedaży, bo to nudne by było według mnie. Tak będziemy sobie jeździć skrótami, gdyż no tutaj na przykład gość nie ma chyba nic posianego, albo ma, nie wiem. Tam ma ściernisko, więc, więc, więc widzowie, mi to nie przeszkadza. Im też na pewno nie przeszkadza, bo to są boty, których nawet tutaj nie ma w grze. Teraz tylko wjechać, żeby się dwie naraz uzupełniały. Idealnie. Wow, ty, ale to ma daleki zasięg. Czekajcie. Muszę tu od, od tej strony jakoś tam bardziej zaciągnąć, wepchnąć. Ale nie chcę popychać właśnie. Czekaj, jak ja to robiłem, że to ten się popychało? No nie popycha się i tyle. No, no cóż, no trudno się mówi.
Aha, poczekajcie. Czekajcie. No. Bo tu mi pakowało, tam nie. Ten niech se tam robi. A ja tutaj wa- waltrą muszę jakoś to wypchnąć tam. O, tu na przykład popycha. Cyk. Cofaj. Jezu, ja się nie nadaję do takiego czegoś. Mogę wziąć po prostu ładowarkę kołową. Sprawnie by mi to poszło. Ale dobra, jedna już jest pełna. Druga się ładuje. Więc widzę, że w miarę to samo bierze. Tym sobie tutaj do przodu tak podjedziemy. Tym również. I będziemy po prostu tak podjeżdżać, bo tym lemieszem to nie ma co. Cyk. To niech se tu pracuje. Już prawie się, się zapakowało. I będziemy jechać, wyjeżdżać ponownie. Jedziemy. Jedziemy, majny widzowie. Oj, coś czuję, że ponad sto tysięcy będzie i to tak. Yy, I to tak yy, luźno. Gdy dopiero drugi raz jadę, a będę miał już czterdzieści, jak i nie pięćdziesiąt tysięcy za dwa przejazdy. Przejazdów podejrzewam będzie co najmniej sześć, więc no takie dwieście koła bym mega chciał, nie? To taki minimum. Minimum z, mi z minimum, żeby to chociaż tyle było. Pozamykamy sobie pokrywy. Przyczep. O. Tutaj tą polną dróżką sobie pojedziemy. Bo mogę.
Objedziemy tędy ponownie. Bo czemu nie? A ja widać, że ma lekki problem ten ciągnik z tym, jak ma jechać tak pod górkę. No jednak to coś waży, tak. Jednak coś to waży. Czekaj, to nie to. Cyk. I cyk. Tu się wyładowuje elegancko. Hop. Już prawie wszystko. I ponownie dwadzieścia jeden tysięcy i minus czterysta dwieście siedem euro za mm, karę jakąś, ocena środowiskowa. Widzowie, napiszcie w komentarzach, o co chodzi z tą oceną środowiskową, bo nie wiem, o co w tym chodzi, możecie napisać. Będzie fajnie, chyba że to przez ten, że deszcz leje, ale no cóż poradzę. Inaczej bym sprzedawał za pół darmo tę kiszonkę. Już czternaście minut filmu. A ja dopiero zrobiłem dwa kursy. No to tak jeszcze dwa zmieszczę. dwadzieścia osiem minut, dwadzieścia pięć, no tak do dwudziestu czterech sobie dociągnijmy i zakończę ten film. Zrobię sam, tutaj sprzedam resztę. I po prostu cóż więcej mam powiedzieć. Nagram kolejny odcinek, pewnie wtedy będą jakieś zakupy, pewnie jakiś nowy ciągnik. Kto wie, kto wie, no pewnie ja wiem już. Wy ten odcinek widzicie w poniedziałek, ja go nagrywam w sobotę. Więc ja już pewnie kupiłem dawno ten nowy ciągnik. No i git, tu się ten... Tą waltrą chcę jeszcze stąd jakoś pospychać tutaj bardziej. O, stąd chcę właśnie zepchnąć to.
O, to się spychuje pomału. Ogólnie to ja sobie postawiłem tutaj dwa silosy, yy, bo chciałem z tych dwóch pól wszystko sobie skosić na kiszonkę, tak się stało. I te dwa silosy po tym odcinku zostaną sprzedane, gdyż tutaj sobie postawimy, bo wiem co będzie. Następny odcinek to widzowie wy zobaczycie, ale w przyszłości będę chciał tutaj mieć szklarnię po prostu. Mianowicie tutaj, gdzie jest ten, gdzie są te silosy, będą tak trzy cztery szklarnie, myślę, i będzie gites. No jakoś, jakoś to pchnie pomału. Ale również widzę w przyszłości tak gdzieś indziej postawi się ten silos na kiszonkę, bo kiszonka będzie się bardzo przydawała. Gdyż no, jak będę miał zwierzęta, tak. Czasem w belach będzie, a czasem tak o, luzem. I już mamy fulla. Możemy jechać. siedemnaście minut odcinka, więc myślę tak jeszcze, jeszcze raz na gospodarstwo przyjadę, a czy już pojadę, to nie wiem. <clears throat> Sobie pozamykamy tutaj pokrywę w tym, w tych przyczepach. A może tutaj taka miniaturka? Zobaczę. Zobaczę, wolę mieć dwa zdjęcia, by później mieć coś wybrać. I tyle, no. Tyle, widzowie. Nie wiem, co mam mówić. Muszę pomyśleć nad coś, jakimś, jakimiś timelapsami. Ale to jak już to w dalekiej przyszłości, widzowie. Na razie zbieram na komputer, możecie wrzucić. Na moim profilu, na moim kanale jest w informacjach link do mojego Tipply. Zachęcam do wpłaty oczywiście. Tam chociaż złotóweczki. Wszystkie pieniążki, które wy tam wpłacacie, idzie na rozwój mojego kanału.
I tak dalej, i tak dalej, widzowie, i tak dalej, i tak dalej. Zostawiacie łapy w górę, piszcie kom-, napiszcie dzisiaj, widzowie, komentarzyk dla Janiny, dla zasięgu. Macie napisać po prostu treść komentarza, komentarz dla Janiny. I git będzie. Cyk. No i tak to wygląda, widzowie, cytując klasyka. Tak to wygląda. A tu rama się w ogóle różni, to jest taka bardziej prosta. Tu jest taka o. No, też ta przyczepa jest tańsza od tej. A są takie same. No i kolejne dwa tysiące, dwadzieścia jeden tysięcy przychód ze zbiorów. Mamy sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sto dwadzieścia dwa euro. Jest to bardzo duża kwota, lecz muszę mieć jeszcze większą. Potrzebuję jeszcze większej kwoty. Potrzebuję kupić siewnik, ciągnik i będziemy robić sianokosę, tak, widzowie. Tyle. Tyle w temacie. Tyle w temacie, widzowie. No tak załadujemy sobie jeszcze i... To znaczy nie, wrócę na gospodarstwo i zakończę ten film. Resztę zrobię poza odcinkiem. Mm. I będziemy się widzieć w następnym odcinku. Również w serii pierwszej, który ukaże się w środę. A seria druga z gospodarstwa na polskich modyfikacji będzie w piątek może. W piątek albo jakaś inna gierka fabularna może. Ostatnio dużo farminga jest na moim kanale. Przydałoby się jakiegoś może Need for Speeda znowu. Wrzucić jakiś filmik, co by na to, co by na to. Możecie pisać w komentarzach. Mamy coraz więcej palet miodu też, więc kiedyś zrobię odcinek ze sprzedaży. Poczekajcie tutaj, cyk, to sobie odepniemy. Tym sobie tu do przodu podjadę. Włącz pas. Tym również do przodu podjadę. Cyk, to sobie wydłużymy. Mam nadzieję, że starczy tego. O, no i gites. Cyk. I tak się robi, widzowie, tak się robi. To też sobie do przodu podjedziemy.
No i tak to wygląda. Kiszonki ubywa, a pieniądze wzrastają na koncie. Dobra, objedziemy jeszcze w jedną stronę. Co tam? Trochę w długości odcinka w te czy we w te to jeden pies. Też za sprzedaż tych silosów będzie troszkę pieniędzy. I ogólnie jeszcze kredyt muszę wziąć, spłacić też kiedyś, ale to w przyszłości. Więc tak, no tu jest sto dwadzieścia, tu jest sto osiemdziesiąt tysięcy, więc jeszcze sporo pieniędzy zarobimy. Jeszcze sporo pieniędzy. Ta jest, nie ta, tylko ta jest pełna. Tamta zaraz będzie pełna. Też muszę kupić ten nowy siewnik, bo no mam już sześciometrowy bronę talerzową. Yy, kombajn też jest spory w miarę. Ciągniki mam już spore. Na razie to ten jest najnowszy. No tylko ten... No tylko ten siewnik taki mały jest, nie? Więc też jakiś sześcio... siedmiometrowy by się przydał, nie? Też za niedługo jakieś nowe pole pan planuje, pasowałby kupić. Jakieś sianokosy, tylko wiecie widzowie, inni to sianokosy robią takie na jedno pole, se posieją trawy i skoszą, nie? U mnie tak sianokosy nie będą wyglądały. U mnie sianokosy będą potężne. U mnie widzowie, te moje wszystkie trzy pola obsiejemy w trawę, skosimy, wszystko pójdzie na belę, kiszonki będą sprzedawane. Tak. Bo widzowie, jak zarobki i coś, to trzeba robić na potęgę. Wielka skala. Nie można być miękkim, widzowie. Pamiętajcie to sobie. Jak coś wam się w życiu, widzę, nie będzie udawało, to sobie nie zapominajcie, po prostu niech wam do głowy cały czas płynie myśl, że nie jestem miękki i róbcie to, róbcie to, co lubicie. Nawet jak wam to nie wychodzi, ale róbcie. Wy to lubicie robić, więc róbcie. I tyle, po prostu. Motywacja, widzowie. Motywacja jest najważniejsza w życiu. Bo może ci ktoś przyjść powiedzieć, oj, weź przestań na przykład do mnie, weź przestań nagrywać, bo i tak ci to nic nie daje. Ale mi to sprawia frajdę. I tyle. Po prostu. I wam dostarczam content, widzowie. Content życia. A więc widzowie, teraz będzie chyba sto tysięcy, albo osiemdziesiąt co najmniej.
No dziewięćdziesiąt będzie chyba. No prawie. Więc widzowie, dziękuję, jeśli obejrzałeś to do końca. Jeśli obejrzałeś na końca, napisz ekstra, a ja przypnę ci serduszko. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.